Weterynarz dzisiaj ma uśpienie konia, operację i jedzie teraz na Ursynów, jedzie, żeby odebrać jakieś monitory tam do badania, żeby tam podczas snu koń tam żył.
O Jezu. Przepraszam.
Gdzie będzie ta operacja, tylko powiedz?
Pewnie SGGW tam w Babczym.
SGW, dobra.
Halo?
Dzień dobry pani, witam serdecznie. Witam, Klinika Dużych Zwierząt, witam. To dostałem informację z SGGW, że pani dzisiaj będzie odpowiadała za usypianie konia.
Tak.
Witam, dobrze, wie pani co, bo Karino jest koło mnie.
Tak.
Wie pani co, i on jest po prostu strachliwy. Strachliwy jest niesamowicie płochliwe zwierzę. Wie pani co, ja panią dam teraz na głośno mówiący. Dobrze.
Nie, ale chyba pan źle zrozumiał, bo ja nie znieczulam na Służewcu, tylko na SGGW.
Tak, oczywiście, ale żeby pani mogła podejść, żeby się zbliżyć do zwierzęcia, to zwierzę musi pani... Jezu, jak mi się wyrywa. Musi pani do zwierzęcia mówić, proszę pani. Ja takie rzeczy uczył studentów, proszę pani, trzeba do niego mówić, trzeba do niego mówić. Spokojnie przede wszystkim. Ja go trzymam, ja go głaszczę. Głaszczę go po grzywie. Jest pani teraz na głośnym. Karino panią słyszy. Proszę pani.
Wie pan co, no znieczuliłam już dużo koni, także myślę, że sobie dam radę.
No, ja nie mam wątpliwości. Ale wie pani co, ja także z wieloma końmi pracowałem i takiego narowistego Karino jak ten to jeszcze nie miałem, proszę pani.
A pan jest na Wolicy, tak?
Proszę pani, ja w tej chwili trzymam bestię, że tak powiem. Jeżeli pani do niego będzie mówić, to ja będę pani mógł ją oddać w ręce, dłonie pani, konia do znieczulenia, proszę pani. O, słyszy pani, co się dzieje. Słyszy pani, no.
Dobrze, damy sobie radę, proszę pana, spokojnie. A czy doktor Górski może jest już tam na miejscu?
Proszę pani, wiem, że jest doktor Piotr chyba, z tego co się orientuję.
No to czy jest pan pewien, że to jest ten szpital?
Proszę pani, 100% wszystko się zgadza. Jest pacjentka Budzilla, prank o poranku w RMF MAXX, koń czuje się dobrze, Piotr już rży, przepraszam.
Doktorze,
<laughs> Doktor Piotr.
kilka słów do pani Olgi, proszę bardzo.
Cześć, kochanie.
Tak.
<laughs> Wiesz co, no taki numer mi zrobić. <laughs>
No.
<laughs> Ale czy nie mówisz do konia jakichś ciepłych słów, takich by było temu koniu trochę łatwiej, lepiej w życiu?
No mówię, nawet śpiewam, ale
Ona musi zadać 100 pytań do.
O!
coś mi się tutaj nie zgadzało.
Olga,
Zaśpiewajmy razem. Baby shark. <laughs> Baby shark.
a dzisiaj Piotrowi końską dawkę, czegokolwiek, Olga, czegokolwiek, no.
O!